W ankiecie paryskiej kultury z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego umieściłem nazwisko Jarosława Iwaszkiewicza na pierwszym miejscu wśród tych, którzy są pisarzami niedocenionymi. Uzasadnienie było krótkie. Zaszczyty nie zastąpią zrozumienia. Jarosław Iwaszkiewicz nadrobił zaległości, stu lat zaległości polskiej literatury. Myślę, że mogło to brzmieć dziwnie dla wielu. Wiemy przecież, że o Iwaszkiewiczu i to od połowy lat dwudziestych, powiedzmy po powieści Księżyc wschodzi, pisali, pisywali najwybitniejsi polscy krytycy dwudziestego wieku, wypowiadali się najwybitniejsi polscy pisarze. Po wojnie powstało kilka książek krytycznych. Wśród ich autorów byli ludzie tak kompetentni jak Jerzy Kwiatkowski czy Ryszard Przybylski. Mimo tego Jarosław Iwaszkiewicz do końca nie był w stanie zapomnieć upokorzeń, które, czy może nie upokorzeń, ale tych swoich odczuć z okresu Skamandra, kiedy traktowano go właściwie jako ostatniego spośród skamandrytów. Myślę, że proces przewartościowania ocen twórczości Jarosława Iwaszkiewicza zaczął się właśnie od zmiany stosunku do jego poezji. Myślę, że dziś można by już myśleć zupełnie inaczej niż myślano przez dziesiątki lat. Po prostu Iwaszkiewicz z ostatniego miejsca musi być przesunięty na miejsce pierwsze. Zresztą dla Iwaszkiewicza właściwie przynależność do skamandrytów jest dziś bardziej faktem biograficznym niż faktem artystycznym. Poezja Iwaszkiewicza właściwie w niewielkim stopniu była związana z poezją skamandrytów. Iwaszkiewicz by, był oddzielny, to na szczęście dobrze rozumiano, rozumiano. Poezja Iwaszkiewicza była osadzona w poezji polskiej bardziej głęboko, nie tylko powiedzmy jak u niektórych w romantyzmie, sięgała głębiej właśnie do renesansu czy wprost do, do Kochanowskiego. Poezja Iwaszkiewicza była także osadzona w innej tradycji europejskiej, szerszej tradycji europejskiej niż u któregokolwiek ze skamandrytów. I dzisiaj właściwie my to już zaczynamy rozumieć, niektórzy nawet zaczynają o tym wspominać w tekstach pisanych. Myślę jednak, że proces przewartościowania nastąpi w głównej mierze w stosunku do prozy. Dla potrzeby tej wypowiedzi chciałbym rozczłonkować prozę Iwaszkiewicza na cztery zakresy, cztery dziedziny, ponieważ w różny sposób, według moich przypuszczeń, będzie się układał stosunek do prozy Iwaszkiewicza. Wyodrębniłbym nowelistykę, powieściopisarstwo, to, co w swoich tekstach krytycznych o Iwaszkiewiczu nazywam prozą bez fikcji, a więc podróże do Polski, podróże do Włoch, ogrody i takie zjawisko, taką, taki zakres tego pisarstwa, o którym dzisiaj jeszcze niewiele wiemy i y, trudno tutaj y, to ściśle określić. Ja bym y, na swój użytek nazwał tą, to prozą użytkową. I postaram się o tym później jeszcze powiedzieć. Jeśli chodzi o nowelistykę Jarosława Iwaszkiewicza, to tutaj jest punkt najmocniejszy jego pisarstwa. To się ceni najwyżej i właściwie nawet przeciwnicy Iwaszkiewicza nie są w stanie podważyć znaczenia tej części pisarskiego dorobku. Tutaj jak gdyby wszyscy są dosyć zgodni i wiedzą, że po Antkach, po Jankach muzykantach, po naszych szkapach powstało coś, co pasuje do tego, co się działo w literaturze europejskiej dziewiętnastego i dwudziestego wieku, że opowiadanie i nowele Panny z Wilka, Brzezina, Bitwa na równinie Sedgemoor, Matka Joanna od Aniołów to są utwory porównywalne z największymi osiągnięciami literatury europejskiej w, w tym zakresie. Zupełnie inaczej wygląda sprawa w powieściopisarstwie. Powieściopisarstwo okresu międzywojennego było dobrze widziane i oceniane, ale trzytomowa wielka powieść powojenna Iwaszkiewicza, Sława i chwała, była przyjmowana z niechęcią. Myślę, że tutaj jak gdyby skrupiły się niechęci do Iwaszkiewicza, polityczne niechęci na stosunku do tej powieści. Wiemy przecież, że Sława i chwała powstała, tak to można w pewnym uproszczeniu powiedzieć, z inspiracji Dróg Wolności Sartre'a. Ale była to powieść od samego początku zupełnie inna niż Drogi Wolności. Drogi Wolności były powieścią, tak to nazwę, ideologiczną, polityczno-ideologiczną. Sartre tutaj określał się w Drogach Wolności wobec dwudziestowiecznego świata. Iwaszkiewicz określił się wobec dwudziestowiecznego świata o wiele wcześniej. Określił się w swoich powieściach międzywojennych, przede wszystkim w Czerwonych Tarczach i w Pasjach Błędomierskich. To były iwaszkiewiczowskie powieści ideologiczne. W Czerwonych Tarczach Iwaszkiewicz powiedział nie dwudziestowiecznemu totalitaryzmowi. Powie ktoś, że jednak po wojnie, powiedzmy, nie akcentował tego, nie był antytotalitarny tak wyraźnie. Myślę, że Iwaszkiewicz już w latach trzydziestych wypracował swoją filozofię na do końca życia. Tę filozofię można rozmaicie nazwać, ale ja bym nazwał filozofię obrony życia, wartości kultury i wartości literatury. Ktoś skojarzy to z ruchem obrońców pokoju, ale ruch obrońców pokoju to była fasada, to była makieta, natomiast rzeczywista postawa, którą Iwaszkiewicz określił właśnie w Czerwonych Tarczach i właśnie w Pasjach Błędomierskich, realizował i w swoim postępowaniu życiowym w czasie wojny, i w swoim postępowaniu po wojnie, bo przecież nie można tylko zajmować się fasadą. I z, z tej postawy wyniknęła y, powieść Sława i Chwała. Jest to powieść nie ideologiczna, nie powieść wyborów, tylko powieść weryfikacji możliwości istnienia kultury, możliwości istnienia normalnego świata w świecie nienormalnym, świecie po dwóch wojnach światowych, po rewolucji rosyjskiej, po zagrożeniach wszelkiego, wszelkiego typu. Iwaszkiewicz w Sławie i Chwale sprawdza, jak mogą istnieć domy, jak mogą istnieć rodziny, jak może się realizować jakaś sprawiedliwość, jakiś porządek świata, jak się może ocalać kultura materialna i kultura, kultura duchowa. Powieść Sława i Chwała jest powieścią, powiedziałbym, z zakresu antropologii kulturalnej. I tutaj Nie, może wyniknąć coś, co zaskoczy wielu, że właśnie ta powieść tak agresywnie oceniana przez wielu, w gruncie rzeczy może nabrać szczególnego znaczenia. Jerzy Lisowski tłumaczy teraz Sławę i Chwałę na francuski. Mogę wyobrazić sobie, jak będzie to doskonały przekład i mogę wyobrazić sobie, że nagle we Francji da się inaczej i mądrzej spojrzeć na tę powieść. Ale oczywiście Sława i Chwała jest z pewnego punktu widzenia, z punktu widzenia artystycznego, literackiego, powieścią dosyć tradycyjną, raczej powiedzielibyśmy dziewiętnastowieczną niż dwudziestowieczną. Jest w każdym razie tradycyjniejsza formalnie niż Drogi Wolności Sartre'a. Ale mamy inną rzecz, inny utwór właśnie już z tego trzeciego zakresu prozy Iwaszkiewicza, z prozy bez fikcji, rzecz szczególną, moim zdaniem jedną z najwybitniejszych pozycji Iwaszkiewicza, książkę Podróże do Polski. To jest także nie żadna książka wspomin- wspominkarska, nie żadna książka reportażowa o Polsce, to jest książka wyrosła z, z tradycji epickiej i uzysku, uzyskała ona całkiem nowoczesną, nowoczesną formę. Właśnie bez fikcji Iwaszkiewicz w podróżach do Polski zdołał wyrazić całe swoje życiowe doświadczenie. Więcej nawet, zdołał wyrazić całe swoje doświadczenie z Polską. Nie zapominajmy przecież, że Iwaszkiewicz dwadzieścia cztery lata, czy prawie dwadzieścia pięć lat spędził poza Polską w dzisiejszym rozumieniu, w dzisiejszym rozumieniu Polski. Iwaszkiewicz już jako w pełni dorosły człowiek musiał nauczyć się Polski. I ta nauka była je, jego praktyką życiową przez dziesięciolecia. Podróże do Polski to jest rezultat poznania Polski w ciągu kilkudziesięciu lat przez człowieka, który chciał Polskę poznać, który chciał poznać jej najrozmaitsze środowiska społeczne, który chciał poznać jej miejsca aż do wsi włącznie, i to było czymś zdumiewającym u Iwaszkiewicza. Niespodzianki może przynieść nasze lepsze rozumienie książki Podróże do Polski, ale jeszcze większą niespodzianką może być to wszystko, co nazwałem prozą użytkową.
Mam taką koncepcję potwierdzoną wieloma obserwacjami, że pisarze albo są od urodzenia takimi pisarzami, że wszystko, co piszą, niezależnie od przeznaczeń, ma charakter pisarski, albo w pewnym okresie życia dochodzą do, do tego właśnie, że wszystko, co piszą, ma charakter pisarski, czyli przynależy do sztuki. Wydaje mi się, że u Iwaszkiewicza bardzo wcześnie, czyli bardzo dawno, doszło do takiego właśnie stanu, że wszystko, co Iwaszkiewicz pisał, było sztuką. Sztuką były editoriale w twórczości, kilkunastozdaniowe, kilkunastosłowne teksty, które sprawdzają się w lekturze po latach. Sztuką prawdopodobnie było wszystko, co Iwaszkiewicz pisał w listach do krewnych, przyjaciół i znajomych, a wiemy, że pisywał do wielu ludzi i że to jest część pisarstwa Iwaszkiewicza zupełnie nieznana. Wystarczy powiedzieć, że korespondencja między Jarosławem i Anną Iwaszkiewiczami to jest objętość rzędu blisko stu arkuszy drukarskich. To jest ogromna, nieznana zupełnie dziedzina pisarstwa. Jeśli dołożyć do tego inaczej czytane rozmowy o książkach, bo rozmowy o książkach, wszystkie tomy rozmów o książkach, to, to jest poznawanie przez Iwaszkiewicza literatury i jego właściwie w, w zakorzenienie w literaturze. Jeśli dołożyć do tego nieznane dzienniki i w ogóle różne rzeczy, które mogą się znaleźć, to wyniknie z tego olbrzymia część pisarstwa Iwaszkiewicza, nieobojętna dla rozumienia całokształtu jego pisarstwa i o tym wszystkim wiemy stosunkowo, stosunkowo mało. Ja tyle wiem, powiedzmy, o korespondencji Iwaszkiewicza, tyle wiem o rozmowach o książkach, tyle wiem o edytorialach w twórczości, że mogę przypuszczać, że to może nam zupełnie odmienić rozumienie Iwaszkiewicza i spojrzenie na jego, na jego twórczość. Ta twórczość ma więc przed sobą, tak sądzę, długie życie. Filozofia, której się dopracował moim zdaniem Iwaszkiewicz w latach trzydziestych, jest bardzo trudna do zdefiniowania. Można powiedzieć, tak jak powiedziałem, że jest to filozofia obrony życia, obrony kultury, obrona, obrona literatury i sztuki.
Ale można to określić inaczej. Myślę, że jest to ogólnie biorąc filozofia przetrwania pośród wszystkich możliwych zagrożeń. Że to jest jądro tej filozofii, którą Iwaszkiewicz wyznawał. Przetrwać zagrożenie, przetrwać katastrofę świata, bo z całą pewnością Iwaszkiewicz y, świat dwudziestowieczny nazywa światem katastrofy. Jeśli potrafilibyśmy odczytać sławę i chwałę, to właśnie to się w, w sławie i chwale potwierdza. Myślę także, że, y, że ta filozofia życiowa Iwaszkiewicza ma jakiś związek z filozofią tołstojowską, z filozofią niesprzeciwiania się złu. To jest y, oczywiście bardzo trudna sprawa określić dokładnie. Ja myślę, że to nie jest w żadnym wypadku powtórzenie y, tołstojowskiej filozofii, ale taki element tołstojowski, taki pierwiastek tołstojowski w postawie Iwaszkiewicza trwa. W odrzuceniu w każdym razie takiego aktywizmu historycznego. To z całą pewnością jest i w Czerwonych Tarczach, na tym to jest podsumowanie Czerwonych Tarcz, do tego zmierza się w, w, w Pasjach błędomierskich i to jest filozofią dwóch nowelistycznych arcydzieł Iwaszkiewicza, Bitwy na równinie Sedżemur i Matki Joanny od Aniołów. W każdym razie Iwaszkiewicz na pewno był przeciwny takiej filozofii aktywizmu historycznego, politycznego, społecznego. To była właśnie raczej, raczej filozofia siły w bierności, oporu poprzez bierność, czyli właśnie to, co nazywam filozofią przetrwania. Ta filozofia iwaszkiewiczowska była przez wielu odczytywana mniej więcej w podobny sposób, jak ja ją zreferowałem. W każdym razie na pewno do tych interpretatorów twórczości Iwaszkiewicza, którzy podobnie się na ten temat wypowiadali, należy Kazimierz Wyka i jego znakomite studium o Iwaszkiewiczu, zwłaszcza studium o matce Joannie od Aniołów. Ale oczywiście ta postawa była w szerszym zakresie nierozumiana.
W szerszym zakresie u nas widziano tylko to wszystko, co było przejawem współpracy politycznej z władzą, z władzami komunistycznymi w Polsce. Mi się wydaje jednak, że to, to była powierzchnia, że tej postawie iwaszkiewiczowskiej przyświecały bardzo górne ideały. Chodziło mu właśnie o to, żeby maksymalnie ocalić, co się ocalić da. Przeciwnicy Iwaszkiewicza powiedzą, że Iwaszkiewicz chciał uratować Stawisko, ale przecież nie chciał ratować Stawiska dla siebie. Stawisko było po wojnie oazą na pustyni. Stawisko było jakimś jedynym y, miejscem, gdzie y, życie zachowywało jakieś w miarę normalne formy, normalną postać. I przecież wiemy, że może nie dla wszystkich, ale dla większości ludzi czynnych w sztukach i naukach była to właśnie oaza. Tam można było jak gdyby żyć normalnie, mówić normalnie. I Iwaszkiewicz wiedział, i to wiedział od czasu wojny, od czasu Powstania Warszawskiego, że, że to jest dobro nie rodziny Iwaszkiewiczów, tylko dobro Polski, że jest takie miejsce, że jest miejsce, gdzie można się przejmować nowymi wierszami, mówić o nowej muzyce, że, że można mówić o, o, o wszystkich dziedzinach sztuki, że można mówić o polityce to, co się myśli, bo przecież y, Iwaszkiewicz, nie wiem, nie, nie byłem świadkiem jego rozmów z y, politykami, ale Iwaszkiewicz mówił y, zawsze to, co by dzisiaj powtórzył, w dzisiejszej sytuacji by powtórzył. Iwaszkiewicz w swoim mówieniu politycznym nie kłamał tak, jak kłamali niektórzy ci, którzy dzisiaj uważają się za świętych. Iwaszkiewicz mówił zawsze prawdę. W każdym razie w, ty, w, ty, w tym zakresie jego stosunków z ludźmi, które były dla mnie widoczne, dostępne i sprawdzalne. Z całą pewnością był to człowiek jeden z najbardziej fascynujących, z jakimi się w życiu zetknąłem, a życie poskąpiło mi wszystkiego, ale nie poskąpiło mi kontaktów osobistych z ludźmi według mojego rozumienia największymi. Właśnie Iwaszkiewicz do nich należał. Była to postać fascynująca w każdym zetknięciu, w tym jak się czekało, czy przyjdzie, czy zdąży przyjść do redakcji, wtedy co mówił, gdy przyszedł, co mówił, jak się podróżowało Z Iwaszkiewiczem w pociągu albo w samochodzie, co mówił na pogrzebach. Mam wręcz nieprzyzwoite, rozmaite historie związane z pogrzebami, na których byłem razem z Iwaszkiewiczem, ale nie chcę tutaj tego powtarzać. Była to osoba, która zwracała na siebie uwagę we wszystkim, co robiła, w każdym geście i w każdym wypowiadanym słowie.